Przed nami ostatnie dwa rzędy schematu startowego, czyli rząd 15 i 16 i sprawdzamy, co tu mamy. Oczywiście 3 oczka brzegowe, których nie widać na schemacie, a później 5 oczek prawych, narzut, 3 razem na prawo, tak żeby oczko centralne lądowało nam na wierzchu, narzut, 4 oczka prawe. Pamiętamy, że to czarne to znaczy, że tu nic nie ma, ignorujemy to kompletnie, czyli znowu prawe i 4 prawe, czyli tutaj razem w sekwencji zrobimy tak naprawdę 9 oczek prawych jedno po drugim, narzut 3 razem, narzut, 5 oczek prawych, oczko centralne i robienie dokładnie tego samego po drugiej stronie. Czyli tradycyjnie. Jeżeli ktoś robi na drutach skręcanych, to od czasu do czasu warto sobie sprawdzić, czy druty nam się nie rozkręcają, bo zbyt lekko je dokręciłyśmy. Najgorsza rzecz, jaka może nam się zdarzyć, to to, że gdzieś dalej w robótce, gdzie mamy już ponad 100 lub 200 oczek, wyleci nam żyłka. To tragedia, więc sprawdzamy od czasu do czasu, czy druty nam się nie rozkręcają. Wracamy do naszego 15 rzędu. Jak zwykle, nitka przed drut, zdejmujemy tak, jakbyśmy chciały przerobić lewe oczko, ale bez przerabiania, dwa prawe i zaczynamy wzór. Na dzień dobry miałyśmy do zrobienia 5 oczek prawych, czyli robimy raz, 2, 3, 4, 5. Teraz robimy narzut i kolejne 3 oczka zamykamy razem na prawo, ale pamiętając, że oczko centralne ma być na wierzchu. Więc zmieniam kolejność pierwszych dwóch oczek, jak zwykle. Od tyłu, od tyłu, od tyłu. I teraz wszystko już jest tak, jak powinno być. Oczko drugie jest na samym wierzchu. Wbijam się w 3, bo przecież 3 mamy zamknąć. Przerabiamy wszystko na prawo. Mamy narzut, 9 oczek prawych, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i powtarzamy znowu to samo. Narzut, 3 razem, ale drugie oczko ma być na wierzchu, więc zmieniamy kolejność pierwszych dwóch. Wbijamy się 3 i wszystko razem na prawo. Narzut i raz, 2, 3, 4, 5 oczek. Oczko centralne przekręcone.
I dokładnie to samo z drugiej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Narzut. 3 oczka razem, ale pierwszym dwóm zmieniamy kolejność. Wbijamy się w te 3. Wszystko razem na prawo. Narzut. 9 oczek prawych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uciekło mi oczko. Kiedy stanie się coś takiego, to nie panikujemy, tylko łapiemy jak najszybciej oczko, które nam uciekło. Przerabiamy je sobie na prawo i już wszystko gra. Czyli szóste, siódme, ósme, dziewiąte, narzut, 3 razem, drugie oczko ma być na wierzchu, więc zmieniam kolejność pierwszych dwóch. Wbijamy się w 3 i mamy narzut. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i oczywiście oczka brzegowe. Tym sposobem po przerobieniu jeszcze rzędu parzystego startowy schemat za nami i przejdziemy do schematu podstawowego.